I nawet tego jednego nie potrafię utrzymać i wychować. I na pewno Jaś nie zagra w 137 filmach. Nie będzie inspirować Carlosa Saury, jak to się przytrafiło twojej córeczce Geraldine. I nie będzie inspirować żadnego, ani wielkiego, ani małego, ani offowego artysty, reżysera, bo na pewno Jaś nie zostanie aktorem. Tak. Tego jestem pewny. Nie zostanie aktorem, bo wtedy przypomni mu się tatuś. Kiedy mówisz, że na dnie każdej komedii są łzy, to masz cholerną rację, Charlie. Ale nie powiedziałeś całej prawdy. Na dnie każdej komedii jest morze łez. Ocean łez. Ty wiesz, jak ja się z tym czuję? Tutaj! Tutaj! W tym kraju! Ja się czuję jak Legia po meczu z Celticiem. Jak zagubiony złoty róg Jaśka. Jak nieotwarty albo niezamknięty dach Stadionu Narodowego. Jak powstanie warszawskie, powstanie listopadowe, powstanie styczniowe i kawaleria na czołgi. Ja się czuję jak afera taśmowa, afera węglowa, afera automatowa, afera hazardowa, afera alkoholowa, afera podsłuchowa. Jak obojętność pana premiera, obiecanki cacanki. 40. piętro. Komunia bez spowiedzi. Wódka na Wigilii. Albo kiełbasa w Wielki Piątek. Kiedy jeszcze Wielki Piątek był Wielkim Piątkiem. Albo pijany na pasterce. Ja się czuję jak po wprowadzeniu religii do polskich szkół.
Jak pensje i odprawy emerytalne księży. Jak pedofilia w kościele, majątki kościelne, pieniądze w kulturze, dostęp do informacji, ginące dokumenty, dokumenty jak ginące dokumenty. Ja się czuję jak przyspawany do stołka. Jak robię laskę Amerykanom. Jak nie można przecież zgwałcić prostytutki. Jak pedał. Ciota. Lesba.